Ale panie blisko serdecznie was witam z Minecraft. Ze mną jest Pika, który dostaje. No. No i nowa ekipa, wiecie, i no i ucieka jak pies, no i przywita się Pika.
No dzień dobry.
Za mną jest krwawy pedo, który się nie odzywa. Wy pamiętacie w tym odcinku, którym spadł? <laughs> Jak spadł, to było piękne, ludzie. To musicie zostawić tyle łapków pod tym filmem, bo krwawy zrobił to dla was i co się stało z tymi itemami. <laughs> No i on spalił dla was te itemy. No i <laughs> pamiętacie ten kilo? On chciał ratować jakiego, ale się nie da i spalił mu się itemy i... Teraz gram na innym serwerze tego pikę i no. Czekaj. <laughs> Jak chłop spadł. Nie no, drugi, ludzie, teraz drugi. Drugi to normalnie traci itemy. Chodź. Dawaj itemy. Więc co myślisz, że ja nie wejdę? No jak ja zginąłem? Ile ty miałeś HP?
Pół serduszka! Pół serduszka! Pół serduszka.
Co? No jak to? Aha, bo ja klikałem.
No.
Gdzie jesteś? Mój słodki. Dobra. Przestań mnie nawalać. Ja idę się sam przywitać. Pa, jak to...
Nie!
Dobra. Zamieniamy się itemami, zamieniamy się itemami.
Nie!
Stój, stój! Nie, i tak mnie nie zabijesz, bo ja mam...
Kurwa, gdzie są moje itemy?
No ja mam. I słuchaj, stój, czekaj, no, czekaj, ale nie bij.
No, no.
Robimy tak. Ja bierę to, bierę to. <laughs> Czekaj. Ej! Ty nie miałeś spodni?
No nie.
Aha. No to dobra, zrobimy tak. I tak, dobra. Masz to, masz to, miałeś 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 to, miałeś...
A gdzie kilof?
No dam ci.
No, kilof.
I tyle?
Dobra. No.
No ja widzicie, ludzie, wygrałem bitwę, mam nową zbroję od razu na nowym serwerze. <laughs> Tamten ucieka. Ej, czekaj, jeszcze ci koszulkę miałem dać. Sorry, zapomniałem. Masz. Ej, dobra, ja żartowałem, ale jak to miałem?
<laughs> Nie no, ja tego nie chcę używać.
To czemu? To czemu to po co to stworzyłeś, jak tego nie chcesz używać?
No bo nie chcę, żeby mi się rozwaliło.
No ale to gdzie to chcesz to na jakąś bitwę wielką dać, czy co?
Nie wiem.
Mhm.
A panowie, a co słychać u Krwawego, ludzie? Ja się już wam mówię. Krwawy? Nie wiem, gdzie jest. Krwawy, powiedz na czasie, gdzie jesteś. Bo my w ogóle tutaj... Ja w ogóle wygrałam bitwę z tymi nowymi ubraniami. Ludzie, ten, Krwawy, gdzie jesteś? Pewnie coś będzie. Dobra, a w ogóle czego my szukamy? Gdzie my teraz idziemy? Jezu.
Nie wiem.
Kto zrobił tą dziurę?
Krwawy.
Po co on robił taką dziurę?
Nie wiem!
No kurde, no czemu no? I trzymaj się. <laughs> No kurwa, patrzcie, ludzie, mamy Powiedzieć ci, o kurwa, synie. Tak? Nie, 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 nie. Ludzie, teraz trzeba być cicho.
Kurwa.
To wciąga.
Jak ja mogłem zginąć?
Co?
Jak ja mogłem zginąć?
<laughs> Nie wiem.
Tylko co się stało? Czy ja spadłem?
<laughs> No, chyba tak. Tak, to <laughs> Wow.
Ja pierdolę.
Jak widzicie, piękna dziura Krwawy zrobił. W sumie fajna ta dziura, ta przynęta tutaj tam jest. O kurwa, mać. Słuchaj, no nie, nadciąga.
<laughs>
<laughs> Boss idzie. Boss idzie. Ale boss nas wciąga. <gasps> Boss! Jak ty chcesz? Ty chcesz tam wyjść! Nie, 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 nie!
Co? Co się stało? Woda znikła. Co się stało? O jest.
Nic nie można. Co ty robisz? What the kurwa?
O kur...
O nie, serce tutaj!
<laughs> Nie!
Ja zginę zaraz! Zabij się? Co? Kraje, pokaż, pokaż, pokaż!
Umrę.
I pokaż go. <laughs> O kurwa, nawalają się chłopy.
Nie! Pół HP!
Ja! I tam zleciało! Krwawy pedzi. Wow.
Miałem pedale.
No przestań, zginę! Ja zginę, no proszę! Zostaw mnie! Proszę. Proszę. <laughs> Idzie pika. <laughs> Już widziałem, że jakby tej wody nie było.
<laughs> O kurde.
A i w ogóle fajne itemy mam krwawy? <laughs> Z piki, wygrałem konkurs. <laughs> No przestań, bo zginę, no przestań! Przecież Pika mi dał te itemy. Co nie Pika?
<laughs>
No zginę, no ej, no zginę!
Tam jest woda.
Mam pół serduszka. Siema, Janusz. No nie, dobra, już.
O ty, o ty! Do dziury, do dziury!
Ja pierdzielę.
<laughs>
Nie, nie, ej, weź. Ej, jak to wejść?
No nie da się.
A ja wody nie mam ani nic, chodź mi pomóż. <laughs> Majek nam stoi. Co? Nie, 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 chodź. A widzicie, ludzie, to jest krwawy. Widzieliście drugi, zepsuł się w pierwszym odcinku, że go nie pomogłem, że mu nie powiedziałem. O kurwa. Już mi się że we mnie celował. Ej, no woda spada. Dobra. Idę za nim.
O kur... O nie! Dobra, nie, nie.
<laughs> Mówię, nie, jak ja...
Jedzenia nie mam!
A ja nic nie widzę.
O kurwa, jedzenie. <laughs>
Rzucił ci?
No. Ale malutko.
Ej, ale nic nie widać, jak my stąd wyjdziemy?
<laughs> Normalnie.
Ej, słuchaj, weź go strolujemy i tam zostawimy go tam. Pójdziemy gdzieś.
A. Czekaj, on zabrał moją wodę. A nie, tu jest, okej.
Dobra. Dobra, dobra, idziemy. Chodź, chodź. Dawaj, wiesz. Dawaj. Masz pochodnie?
Nie mam.
Kurde. To ludzie, taki luźny odcinek z Minecrafta. A ja nic nie widzę, gdzie mam... A, tu.
<laughs> Co się stało?
Co mnie zabiło?
<laughs> Spadłeś.
Ej, to weźmiesz mi te itemy?
Nie no, przyjdź tu.
Ej, nie, gdzie się idzie?
Zabiorę ci.
Tutaj gdzieś? Kurde, tak ciemno, czekaj, ja wezmę...
To jest prosta droga. To jest przez co pochodnie.
Ja muszę... Weź sobie, właśnie wezmę sobie to pochodnie. Ale gdzie to...
O!
Gdzie te itemy są?
<gasps> No tutaj są, leżą.
Ej, daj wodę tam! Daj mi wodę!
No masz. O kurwa, zniknęła.
Gdzie?
No tu jest.
Dobra.
Skacz.
Gdzie te itemy?
No tu.
Dobra. Ale jak tam, powiedz mi, jak wejść tam, wiesz, wyjść stąd.
No tutaj są schody zbudowane.
Ale ja nie widzę nic! To jest najgorsze.
No to chodź tu, chodź. A widzisz mnie?
No, ciebie widzę trochę.
To chodź, chodź.
Już słabo widzę. Albo pochodnie postawię. O. Tak po troszkę będę stawiał. Ej, chodź tu. Okej. O, o, trochę lepiej. Już blisko jesteśmy?
No. Dobra.
Wyszliśmy?
No.
Ej, bo nie wiem, co nie spadnę. Nic nie widzę. A tu jesteśmy, dobra. Czekaj. Jak stąd wyjść?
Tu jest dziura. <laughs> Uważaj przed to.
No wiem. Ale tutaj, ale jak ja mam wyjść?
<laughs>
Tędy?
No tędy. <laughs> O kurde, wiedźma. <laughs>
Ja pierdolę, dobra, koniec tej ludzie dziury. Wracam do... Ła, do domu. Wracam ludzie do domu. Fajna przygoda, wiem ludzie. Zaraz ludzie będziemy kończyć odcinek. I ludzie, jak wam się spodoba i zostawicie dużo łapek, wyślecie, to będę tutaj nagrywał z tą ekipką. Czasami ten, będziemy w następnym odcinku, nie wiem. Oni już tu grali beze mnie, bo ja tu tam, tutaj teraz nie tak dawno wbiłem. No. Krwawy, gdzie ty jesteś? No nie bij mnie. Krwawego nie ma. To jest on? Czy to jest zombiak?
Gdzie? To jest zombiak. <laughs>
No kurde! No! Ile on żyje? Jezu, on kilowy go zabił. Hop. I tak się pożegnamy, ludzie, w takim momencie, więc ja się z wami żegnam. Cry, pożegnaj się. Nara i zabijamy pika. Na razie, na razie, na razie.
Nie!
Czemu lag jest? To znów lag. Na razie, pa, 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 pa.